Dzień dobry i witam ze słonecznej Kalifornii. Nie ma słońca i nie ma Kalifornii, ale dzisiaj mam mega ciekawy temat, czyli jak zaplanować rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, aby był najlepszym rokiem, a nie najgorszym rokiem. I jak nie popełnić jednego wielkiego błędu, który ja popełniłem w tym roku. O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na bieganko!
I witam już, więc jak pewnie wiesz albo i nie, <laughs> jestem fanem planowania. I teraz wyjaśnię za chwileczkę, dlaczego te planowanie jest dość istotne, albo przynajmniej skupianie się na odpowiednich rzeczach na swoim przykładzie. Ale natomiast zanim to pokażę Ci ten cały system, jak ja to robię i do czego się przygotowuję w tej chwili na przełomie roku dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zanim w ogóle jeszcze były firmy, zanim był, była akademia i to cała reszta, zrobiłem swoje cele metodą trzy poziomy i zacząłem je osiągać. Natomiast nie będziemy się teraz może mocno skupić na tym, jak to działa, ale bardziej jak te same długoterminowe cele określić. To, do czego bardzo zachęcam, po prostu usiąść nad kartką papieru i wypisać swoje cele. I nawet jeżeli ich nie mamy teraz w głowie, to po prostu usiąść i podumać. Teraz jest dobry czas, żeby podumać z tych raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem kategorii. Ich może być więcej, ich może być mniej. Też każdy interpretuje te rzeczy inaczej, bo duchowość jest u jednego inaczej, u innego inaczej i tak dalej, i tak dalej. Ale to, co możemy zadać, to zadać sobie parę naszych pomocnych pytań. Dla przykładu w duchowości, jaki jest cel naszego życia, czy może chcemy służyć innym, czy może mamy jakąś relację z Bogiem, którą chcemy też budować. A dla osób, które nie są wierzące, może jest inna rzecz a propos szukania siebie, która w tym wszystkim pomaga, którą chcielibyśmy po prostu osiągnąć. Planowanie jest tricky, bo dotyczy planowania, a my planujemy planowanie, więc ogólnie dochodzimy tutaj do takiego tematu, jak mają wyglądać nasze finanse, jak mamy zaplanować nasz czas, jak mamy zaplanować naszą starość, ewentualnie śmierć. Takie rzeczy, które są troszeczkę ponad naszą codziennością, ale które są docelowym elementem, do którego dążymy. Praca, jak ma wyglądać nasza kariera, jak mają wyglądać nasze umiejętności biznesowe, może chcemy zarządzać zespołem, może chcemy być liderem, jak to wszystko chcemy zbudować. Relaks, oczywiście podróżowanie, hobby, sport, odpoczynek, czas wolny, wakacje i tak dalej, i tak dalej. W temacie rodziny no to oczywiście żona, mąż, rodzice, dzieci, dalsza rodzina, jak te tematy będą między nami wyglądać. Rozwój to oczywiście kwestia czytania, kwestia motywacji, kwestia edukacji, kwestia rozbudowy naszej, naszego intelektu i naszych umiejętności w różnych tematach. Życie towarzyskie, no to oczywiście przyjaciele, to oczywiście jakaś społeczność, to oczywiście grupa, w zależności od tego, gdzie i co robimy. No i zdrowie, jak nasze zdrowie ma wyglądać za jakiś czas. Kwestia redukcji stresu, kwestia leczenia, kwestia poprawy jakichś elementów naszego zdrowia, te wszystkie rzeczy.
I nie musi tego być aż tak dużo, dosłownie po jednej rzeczy w każdym punkcie w zupełności wystarczy. Ja zachęcam troszeczkę więcej, natomiast po jednej wystarcza. No i jak na tym przykładzie mamy nasz długoterminowy cel, załóżmy chcemy przebiec maraton i sobie patrzymy, jak go przebiec, że trzeba tam trenować i robić inne rzeczy, no i super, fajnie byłoby w tym roku przebiec dziesięć kilometrów, czyli widzimy, tu mamy dziesięć kilometrów. No i teraz naszym celem nie jest kminienie, oglądanie innych ludzi na Instagramie i tak dalej, jak biegają, tylko naszym celem jest po prostu podzielić to na mniejsze kroki i po prostu trening. Czy to będzie raz w tygodniu bieganie, czy to będzie dwa razy w tygodniu bieganie i bieganie. I to jest to, na czym my się skupiamy. I tak samo robimy z innymi rzeczami, czy to chodzi o kwestię zdrowia. No, patrząc na to, co robią inni na Instagramie, na YouTubie, w innych miejscach, nasze zdrowie się nie poprawi. Poprawi się akcją, więc gdy już mamy wstępne informacje, potrzebna jest ta akcja. Akcja robi wszystko dobre na tym świecie. Tak samo jeżeli mamy kwestię pracy czy relaksu, tak samo akcja. Nie zrobimy tego, jeżeli nie będzie tej akcji. Możemy czytać wszystkie możliwe rzeczy. Tutaj wracamy oczywiście do kwestii rozwoju. Tam zostawmy te czytanie i uczenie się. A jeżeli chodzi o kwestię poprawy jakiejś rzeczy w pracy, musimy zrobić tą akcję. Więc jeżeli chcemy więcej zarabiać albo chcemy otworzyć własną firmę, to popatrzmy sobie, co tam ludzie o tym mówią, chwileczkę w formie naszego rozwoju i potem trzeba ruszyć do roboty. Nawet te nasze ostatnie trzy odcinki, które pokazywały, jak zacząć z nowym pomysłem na biznes. No można czytać sobie o tym, natomiast prawda jest taka, że musimy na przykład jak chcemy coś komuś sprzedać, napisać codziennie przynajmniej do pięciu, dziesięciu osób na Instagramie z propozycją sprzedaży. Więcej się nauczymy o tym, co działa u nas, jak to, jak ludzie odpowiadają, niż e, czytając dowolną ilość materiału. Po prostu trzeba trochę poczytać i zacząć działać. No i bez celów pojawia się bardzo duży problem, który jest pokazany tutaj, bo gdy sobie ustalimy ten cel przebieg dziesięć kilometrów, to teraz oczywiście możemy dołączyć do różnych grup, możemy na Instagramie podziwiać ludzi, którzy ładnie biegają i patrzeć na innych. Albo możemy wybrać tą opcję, że zacząć trenować. Jak to było u mnie w tym roku? Ja zawsze, zawsze praktycznie do połowy tego roku skupiałem się tylko i wyłącznie na swoich celach. Czyli wypisałem swoje cele i robiłem każdego dnia jedne małe kroki. Dlatego też ten YouTube jest takim jednym moim powrotem, bo chcę się skupić na tym, co sobie obiecałem i robić. Gdy przestajemy patrzeć na nasze cele, zapominamy o nich, zaczynamy patrzeć na to, co się dzieje dookoła, zaczyna się dziać coś bardzo złego. Zaczynamy się skupiać na innych celach i porównywać się z innymi. To też taki element, który miałem w tym roku, bo do tego czasu zawsze miałem tak, dobra, trzeba to zrobić i działamy. Krok po kroku, krok po kroku. A w chwili, gdy przestajemy patrzeć na swoje cele, nagle zaczynamy zauważyć, o, tutaj jest jakaś konkurencja, o, tutaj ktoś inny coś zrobił lepiej, o, ktoś inny coś zrobił gorzej. I zamiast patrzeć na to, co my sobie postanowiliśmy, zaczynamy patrzeć, żeby się z innym porównać, żeby było lepiej, więcej, mniej. Natomiast to w niczym całkowicie nie pomaga, całkowicie w niczym, nieważne w którym miejscu jesteśmy. To, co pomaga, to ustalić swoje cele, albo jak inni nazywają swój kierunek i iść do niego. Iść do niego, patrzeć, jak nam wychodzi.
Zmienia troszeczkę cele, jak idzie nam za słabo, zmienia troszeczkę cele, jak nam idzie za dobrze i edytować tylko to, do czego my chcemy dojść, a nie do tego, do czego inni dochodzą albo do czego chcą, aby inni doszli. I dobrze jest iść tam, gdzie chcemy, a nie tam, gdzie idą inni, albo tam, gdzie my byśmy chcieli być, gdybyśmy byli kimś innym. Co jest niemożliwe. Możemy być tylko sobą i jesteśmy w tym miejscu, gdzie jesteśmy. Dlatego też oprócz celów zachęcam bardzo serdecznie w tym okresie międzyświątecznym i noworocznym zrobić też jeszcze jeden mały eksperyment, o którym już rozmawialiśmy na tym vlogu chyba z dwadzieścia razy. Przejść przez swoje social media. Jeżeli nie chcesz nawet ich usuwać, pal go licho, niech sobie będą. Ale jeżeli znajdziesz jakiś element, który jest czymś, co sprawia w tobie, że czujesz się gorzej, źle, że ktoś coś osiągnął, a ty nie, albo patrzysz i jedni robią to szybciej, inni robią to wolniej, coś, co po prostu wpływa negatywnie na twój odbiór tej rzeczywistości, to dobrze jest rozważyć albo usunięcie takich social media, albo przynajmniej odłączenie się od tej osoby, od tej społeczności. Takie małe przemyślenie. Zapraszam do tworzenia własnych celów, a ja w tej chwili jadę na zakupy. Powodzenia, dzięki bardzo i do zobaczenia jutro. A, jeszcze jedna rzecz. Zakończonej we wczoraj, przedwczoraj akcji Twórcy Dzieciom e, zebraliśmy w sumie razem sto osiemdziesiąt cztery tysiące dwieście dziewięćdziesiąt cztery złote osiemdziesiąt pięć groszy, za co serdecznie dziękujemy. Pa!